Godzina 2:30 nad ranem, Zatoka Noworosyjska. Kapitan Wiktor Kozłow miał 30 sekund życia i nawet o tym nie wiedział. Stał na mostku admirała Grigorowicha, popijając letnią herbatę, obserwując czarną wodę sunącą obok jego okrętu wojennego, wartego 100 milionów dolarów, niczym płynny obsydian. Bezpieczna przystań, niedobyta forteca, ostatnia kryjówka rosyjskiej floty czarnomorskiej. 280 kilometrów dalej, w betonowym bunkrze pod Odessą, porucznik Kira Wolkow wpatrywała się w wyświetlacz termowizyjny, jej palce zawisły nad spustem. Dwa świecące punkty, jej drony, pełzły po ekranie w stronę białogorącej sylwetki okrętu Kozłowa. 60 sekund do celu, wyszeptała do zestawu słuchawkowego. Jej dowódca, major Pietrow, pochylił się nad jej ramieniem. Jego głos był lodowaty. Zrób to czysto, niech się liczy. Ten okręt ma dane wywiadowcze o rozmieszczeniu naszych pól minowych. Jeśli Kozłow ukończy mapowanie, każde nasze nadmorskie miasto stanie się rosyjską strefą desantową. Puls Kiry walił jak młot. Drony za 15 tysięcy dolarów przeciwko czterotysięcznej fortece technologicznej wyposażonej w systemy antydronowe, urządzenia do walki elektronicznej i zautomatyzowane działa. Ta matematyka była szalona. Plan był genialny. 4 godziny wcześniej, 315 kilometrów od celu. Magura Foot 5 sunęła 12 metrów nad falami. 6-metrowy cień przecinający terytorium wroga z prędkością 100 km na godzinę. Jedna awaria silnika, jeden sygnał radarowy, natychmiastowa śmierć. W brzuchu niosła ładunek. Dwa drony szturmowe FPV przypięte pod skrzydłami jak śmiertelne pasożyty. Ale prawdziwa broń? 12 półkilogramowych mikrodronów, nie bombowce, duchy. Wewnątrz drona sztuczna inteligencja nieustannie nadawała fałszywy sygnał AIS, kuter rybacki mający zły dzień z GPS-em. Dla rosyjskich radarów po prostu kolejny błąd systemu w morzu cyfrowego szumu. Operatorka w Odessie obgryzała paznokcie do krwi. Jedna awaria Starlink, jedna przerwa w transmisji i cały rosyjski patrol powietrzny spadnie na nich jak wściekłe niedźwiedzie. Zbliżamy się do strefy rozlokowania, odetchnęła Kira. Przygotowuję sztuczkę magiczną. Dokładnie o 4:15 nad ranem brzuch Magury otworzył się. 12 małych kształtów spadło w ciemność. Na pokładzie admirała Grigorowicha operator radaru omal nie zakrztusił się herbatą. Jego ekran, błogo cichy chwilę wcześniej, eksplodował kontaktami. Nie jeden, nie dwa, 60 celów. Masywny rój dronów materializujący się znikąd, zmierzający prosto w stronę floty.
Alarmy wrzasnęły. Kozłow pobiegł na mostek, wykrzykując rozkazy. Każdy system uzbrojenia obrócił się na północ, śledząc fantomową armadę. Ale nie było żadnej armady. 12 mikrodronów tańczyło nad wodą. Każdy projektował fałszywe sygnatury termiczne przez zaawansowane matryce LED. Dla rosyjskich kamer termowizyjnych i radarów garstka maleńkich dronów wyglądała jak cała wataha wilków atakujących, podczas gdy systemy obronne warte miliardy dolarów goniły nieszkodliwe świecące duchy, dwa prawdziwe drony szturmowe FPV zrobiły coś przeciwnego do tego, czego oczekiwali Rosjanie. Leciały nisko, cicho, niewidzialnie, tuląc fale na wysokości 12 metrów, wykorzystując krzywiznę ziemi jako ultimatywną technologię stealth. Zabójcy przemknęły obok każdej obrony, pełznąc korytarzem w stronę królewskiej sypialni. Cel zaznaczony, wyszeptała Kira, obserwując, jak admirał Grigorovich wypełnił cały jej ekran. Góra stali i technologii wojskowej, nieświadoma węża zamykającego się od tyłu. Potem katastrofa. Trzymetrowa fala podniesiona przez nagły podmuch wiatru uderzyła w bok drona FPV. Dla 16-kilogramowego drona lecącego tuż nad wodą było to jak próba lądowania Cessną w czasie huraganu. Przez jedną mrożącą krew w żyłach sekundę Kira widziała tylko ścianę czarnej wody grożącą pochłonięciem jej broni wartej milion dolarów. Ale to był moment, w którym skrupulatne planowanie Ukrainy się opłaciło. Magura nie była tylko pojazdem dostawczym, była cyfrowym pasterzem. Jej pokładowa sztuczna inteligencja przetwarzała dane o wietrze i falach w czasie rzeczywistym z 1900 amerykańskich satelitów meteorologicznych, wysyłając mikrokorekty do drona FPV. Dostosuj powierzchnię lotu o ułamki stopnia, skompensuj wiatr boczny, ustabilizuj przechył. Dron zatańczył z falami, wyprostowując się tak szybko, jak został zbity z kursu. Wciąż namierzony, sapnęła Kira. Duch jeden stabilny. Ale teraz pojawił się nowy problem. Rosyjski operator walki elektronicznej ścigający holograficzne duchy na północy nie był głupcem. Zauważył słabą anomalię sygnału. Wibracje, które nie pasowały do reszty roju. Powiadomił kapitana Kozłowa, który wysłał drona zabójcę do zbadania sprawy. Łowca był teraz łowiony. Wrogi dron nadchodzi, warknął Pietrow. Szacunkowy czas przybycia 90 sekund. Ręce Kiry pofrunęły po kontrolkach. Holograficzny rój na północy nagle się zintensyfikował. Mikrodrony nadawały fałszywe morskie sygnały AIS, sprawiając wrażenie, jakby mała flota kutrów rybackich śledziła rój dronów.
Rosjanie połknęli przynętę, przekierowując swojego drona zabójcę, by przechwycił to, co uważali za skoordynowany atak morski. Tymczasem dwa prawdziwe drony szturmowe zamknęły się od południa, jedynego kierunku, w którym nikt nie patrzył. 4:45 nad ranem. Odległość do celu 200 metrów. Admirał Grigorowicz wypełnił cały wyświetlacz Kiry. Obrazowanie termiczne pokazywało rosyjskich marynarzy biegających po pokładzie, ale patrzyli na północ, krzycząc na duchy, które Ukraina namalowała im na horyzoncie. Nie mieli pojęcia, że śmierć zbliża się od tyłu z prędkością 100 km na godzinę. Nie celuję w linię wodną, mruknęła Kira, ustawiając strzał. Nie zatopisz czterotysięcznego okrętu 8-kilogramową głowicą. To jak próba przewrócenia drapacza chmur petardą. Jej cel – mostek okrętu, jego mózg. Głowica, którą niosła, została zaprojektowana do niszczenia elektroniki, nie grubej stali. Plan nie polegał na zabiciu giganta przez dźgnięcie go w serce. Chodziło o przecięcie jego pnia mózgu igłą. Nagle syrena rozległa się na Grigorowiczu. Ktoś w końcu ich zauważył. Na mostku Kira mogła zobaczyć przerażoną sylwetkę kapitana Kozłowa, obracającego się, wskazującego, krzyczącego. Za późno. W bunkrze w Odessie Kira wzięła głęboki oddech. Jej palec zawisł nad spustem. 10 sekund do uderzenia. Kozłow prawdopodobnie krzyczał do radia, domagając się odpowiedzi. Kto zapomniał zainstalować aktualizację oprogramowania antydronowego Duch? Za późno na łatkę, towarzyszu. 15-kilogramowy dron FPV uderzył w bok mostka z prędkością 100 km na godzinę. Ale prawdziwe szkody wyrządziła 8-kilogramowa głowica kumulacyjna, którą wystrzelił. To nie była masywna eksplozja zaprojektowana do zatopienia okrętu. To było chirurgiczne uderzenie na nowo definiujące współczesną wojnę morską. Ładunek kumulacyjny zdetonował, wysyłając strumień stopionej miedzi i przegrzanego gazu przez cienką stal mostka z prędkością 1000 metrów na sekundę. Kapitan Kozłow został rzucony przez pokój przez falę uderzeniową, jego krzyki zagubione w ryku eksplozji. Fala nadciśnienia głowicy, 350 tysięcy funtów na cal kwadratowy, całkowicie zniszczyła delikatną elektronikę okrętu. Jak uderzenie smartfona kowalskim młotem. W bunkrze w Odessie Kira zerwała zestaw słuchawkowy i wybuchnęła w okrzyki. Z góry obserwowali obraz z kamery termowizyjnej Magury, pokazujący nowy, jasny, biały rozkwit na nadbudówce admirała Grigorowicza, 280 km dalej. Kozłow prawdopodobnie przeklinał po rosyjsku, próbując gasić pożar jedną ręką, podczas gdy drugą ściskał ranę od odłamka. Rosyjski okręt szpiegowski wart 100 milionów dolarów był teraz bardzo drogim, bardzo głośnym, pływającym śmietnikiem. Konsola radarowa zniszczona, sprzęt podsłuchowy Elint unicestwiony, systemy walki elektronicznej, które miały chronić okręt, zredukowane do elektronicznego konfetti.
Geniusz ataku polegał na tym, że nie wymagał zatopienia okrętu. Zatopiony okręt można w końcu wymienić. Ale okręt, który przeszedł technologiczną lobotomię, to był o wiele bardziej podstępny problem. Naprawa elektroniki, która została zamieniona w złom, zajmie miesiące, jeśli nie lata, i dziesiątki milionów dolarów. Różnica między złamaną kością a trwałym uszkodzeniem mózgu. Jedno się goi, drugie zostawia cię kaleką na całe życie. Strategiczne reperkusje były natychmiastowe i miażdżące. Rosja właśnie straciła jeden z czterech swoich najskuteczniejszych okrętów wywiadowczych na Morzu Czarnym. Jego zdolność do mapowania pól minowych, przechwytywania ukraińskiej komunikacji i śledzenia aktywności okrętów podwodnych została sparaliżowana w sekundach. Planowany atak desantowy, do którego ten okręt torował drogę, zawieszony na czas nieokreślony, ale psychologiczny wpływ był jeszcze większy. Rosyjska flota czarnomorska teraz wiedziała, że nie ma bezpiecznej przystani ani na Krymie, ani w Noworosyjsku, nigdzie. To była asymetryczna wojna morska w najlepszym wydaniu. Ukraina zamieniła całe Morze Czarne w swoją osobistą strzelnicę, gdzie nawet najbardziej cenione rosyjskie okręty stały się łatwymi celami. Następnego ranka ukraiński wywiad wojskowy opublikował potwierdzenie. Ziarnisty czarno-biały film pojawił się na ich oficjalnym kanale Telegram. Ostatnie sekundy życia drona FPV pokazujące idealne uderzenie w mostek Grigorowicza. Podpis: kolejny gryzie kurz. Film stał się wirusowy, miliony wyświetleń w godzinach. Międzynarodowa prasa eksplodowała. CNN poświęciło całą godzinę na analizę oszałamiającej efektywności kosztowej. Forbes odkrył geniusz wielowarstwowego ataku dronów, obliczając, że Ukraina wydała na całą operację mniej niż Rosja wydaje na paliwo dla Grigorowicza w ciągu miesiąca. Oficjalna odpowiedź Rosji? Ogłuszająca cisza przez 18 godzin. Potem żałosne oświadczenie o szczątkach drona znalezionych w pobliżu portu i minimalnych uszkodzeniach podczas ćwiczeń. Za późno. Wyciekłe zdjęcia pokazywały całkowicie zniszczony mostek, dymiące systemy i ekipę spawalniczą desperacko próbującą naprawić szkody. Dla Ukrainy ta operacja oznaczała znacznie więcej niż zwycięstwo taktyczne. Pokazała światu, że mały naród może wykorzystać inteligencję i technologię do neutralizacji tradycyjnych przewag militarnych supermocarstw. Witajcie w przyszłości wojny, gdzie drony za 15 tysięcy dolarów niszczą okręty warte 100 milionów dolarów, gdzie duchy polują na gigantów, gdzie zasady zmieniły się na zawsze.